Pobożność jest jak głęboki oddech dla naszej duszy, jak skrzydła, które unoszą nas do wysokości duchowego zrozumienia i bliskości z Bogiem. To nie tylko zestaw praktyk religijnych, ale stan umysłu i serca, który prowadzi nas do autentycznego związku z boskim źródłem. W życiu każdego wierzącego istnieje pragnienie pogłębiania relacji z Bogiem i rozwijania pobożności. Droga pobożności jest kluczem do głębszego zrozumienia sensu życia i osiągnięcia prawdziwej relacji z Bogiem. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się siedmiu cechom pobożnego człowieka, które są nieodłącznymi elementami autentycznego związku z Bogiem. Poprzez zrozumienie tych cech możemy wkroczyć na ścieżkę naśladowania tych wzorców, aby coraz bardziej podobać się Bogu. Numer jeden. Uczciwość. Uczciwość jest nieodłączną cechą pobożnego człowieka. W Księdze Przysłów czytamy: Kto postępuje uczciwie, postępuje bezpiecznie, a kto jest przewrotny w swoich drogach, zostanie ujawniony. Ta mądra sentencja biblijna przypomina nam, że uczciwość prowadzi nas w bezpieczne i godne zaufania życie. Uczciwość jest jak jaśniejące światło, które oświetla nasze drogi i chroni przed krętymi ścieżkami, które mogą sprowadzić nas na manowce. To właśnie poprzez uczciwość, wybierając drogę prostą i etyczną, budujemy trwałe relacje, zarówno z Bogiem, jak i z ludźmi wokół nas. Bycie uczciwym nie zawsze jest łatwe. Czasami możemy być kuszeni, by iść na skróty, ukryć prawdę czy zająć się nieuczciwymi praktykami, które obiecują szybkie korzyści. Jednak pobożny człowiek, świadomy swojej wierności wobec Boga, wybiera uczciwość nawet w obliczu trudności i pokus. Wie, że konsekwencje nieuczciwości mogą być dotkliwe i prowadzić do utraty zaufania, relacji i spokoju wewnętrznego. Numer dwa. Prawdomówność. Prawdomówność jest jak iskra, która rozświetla nasze relacje i prowadzi nas na ścieżki uczciwości. W Księdze Przysłów czytamy: Wstrętne dla Pana są usta kłamliwe, lecz w prawdomównych ma upodobanie. Ten fragment biblijny ukazuje nam, jak ważna jest prawdomówność w naszym życiu duchowym. Bóg, będąc fundamentem prawdy, ma upodobanie w ludziach, którzy wyznają prawdę i postępują zgodnie z nią. Prawdomówność nie tylko buduje zaufanie w naszych relacjach z innymi, ale przede wszystkim jest wyrazem naszej wierności wobec Boga. To świadectwo naszej integralności, które objawia się zarówno w słowach, jak i w działaniach. Często jest to wyzwanie, ponieważ w życiu spotykamy się z pokusą kłamstwa, przekręcania faktów czy manipulacji. Jednak pobożny człowiek zdaje sobie sprawę, że prawdomówność jest nieodzownym elementem duchowej dojrzałości.
Przez prawdomówność odkrywamy naszą prawdziwą tożsamość i uczestniczymy w budowaniu Królestwa Bożego na ziemi. Numer trzy. Pokora. Pokora jest jak błogosławione drzewo, które ukorzenia nasze serca w mądrości i harmonii. W Księdze Przysłów czytamy: za pychą przychodzi hańba, ale przy pokornych jest mądrość. Ten biblijny fragment ujawnia nam, jak ważna jest pokora w naszym życiu duchowym. Pycha prowadzi do zguby, ale pokora przynosi mądrość, która prowadzi nas na drogę prawdziwego wzrostu i zrozumienia. Pobożny człowiek zdaje sobie sprawę, że pokora to postawa, która otwiera nas na nauki Boże i pomaga nam przyjąć prawdziwe miejsce w relacji z Bogiem. Bycie pokornym oznacza uznanie, że nie jesteśmy centrum wszechświata i że nasza zależność od Boga jest niezbędna. Pokorny człowiek zdaje sobie sprawę ze swoich ograniczeń i swojej zależności od Bożej łaski. Przyjmuje swoje słabości i skruchę, szukając mądrości i wzrostu duchowego. Pokora jest również kluczem do harmonijnych relacji z innymi ludźmi. Poprzez pokorę uczymy się szacunku i zrozumienia. Pokorny człowiek nie dąży do wywyższania się ponad innych, ale do budowania mostów porozumienia i wzajemnej troski. Niech nasza pokora pomaga nam wzrastać w mądrości, otwierając nas na nauki Boże i głos Jego Ducha Świętego. Numer cztery. Odpowiedzialność. Odpowiedzialność to siła, która pobudza nas do działania i przyjęcia konsekwencji naszych czynów. W liście do Galatów czytamy: każdy bowiem poniesie własny ciężar. Ten biblijny fragment ukazuje, jak ważne jest bycie odpowiedzialnym za swoje czyny i decyzje. Pobożny człowiek rozumie, że nie może unikać swojej odpowiedzialności i konsekwencji swoich wyborów. On zdaje sobie sprawę, że poniesie ciężar swojego postępowania, zarówno wobec Boga, jak i wobec ludzi. Jako przykład odpowiedzialności możemy sięgnąć do historii Zacheusza opisanej w Ewangelii według świętego Łukasza. Zacheusz był celnikiem, prowadził nieuczciwe życie, krzywdząc innych ludzi. Jednak gdy spotkał Jezusa, poczuł żal i zdecydował się naprawić swoje błędy. Obiecał odpłacić tym, których skrzywdził, i pokazał gotowość do naprawienia szkód, za które był odpowiedzialny. Odpowiedzialność jest nie tylko przyjmowaniem konsekwencji za błędy, ale również podejmowaniem odpowiednich działań w celu naprawienia krzywd, które wyrządziliśmy innym. Pobożny człowiek jest świadomy swojego wpływu na innych i działa w sposób, który przynosi dobro i sprawiedliwość. Niech nasza odpowiedzialność prowadzi nas do naprawy krzywd, które wyrządziliśmy, i do podejmowania działań, które przynoszą dobro naszym bliźnim.
Numer pięć. Samokontrola. Samokontrola jest jak mocna twierdza, która umożliwia nam panowanie nad naszymi pragnieniami i wybieranie właściwych dróg. Jak napisał apostoł Paweł w liście do Galatów: postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Pobożny człowiek rozumie, że ma moc wyboru i zdolność do panowania nad swoimi pragnieniami i popędami. Samokontrola nie oznacza tłumienia naszych pragnień, ale kierowania nimi w sposób harmonijny i zgodny z wartościami duchowymi. Jesteśmy ludźmi, którzy doświadczają różnorodnych pragnień i pokus każdego dnia. Samokontrola pozwala nam spojrzeć na nie z perspektywy wiary i rozsądku, abyśmy nie byli ich niewolnikami. Dzięki samokontroli możemy podjąć świadome decyzje i wybierać drogę, która jest zgodna z naszymi wartościami duchowymi i miłością do Boga. Niech samokontrola stanie się dla nas drogowskazem, przypominającym nam, że mamy moc wyboru i zdolność do panowania nad naszymi pragnieniami. Niech nasza samokontrola prowadzi nas do zachowania równowagi w życiu, do wyboru wartościowych celów i do kierowania naszych działań zgodnie z wolą Bożą. Numer sześć. Zdolność do przebaczenia. Przebaczenie jest jedną z najtrudniejszych, ale niezbędnych cech pobożnego człowieka. Jednak właśnie do tego wzywa nas Bóg. Przypomnijmy sobie słowa Jezusa Chrystusa z Ewangelii według świętego Mateusza. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Ten fragment biblijny ukazuje, jak ważne jest przebaczenie w naszym życiu duchowym. Pobożny człowiek rozumie, że przebaczenie jest nieodłączną częścią naszej wiary i relacji z Bogiem. Przebaczenie pozwala nam uwolnić się od ciężaru urazy, nienawiści i bólu, otwierając drzwi do uzdrowienia i pojednania. Przebaczenie jest aktem woli, w którym decydujemy się zrezygnować z zachowania urazy i wybieramy drogę miłosierdzia i pojednania. To jest proces, który wymaga siły i odwagi, ale przynosi wyzwolenie i odnowienie zarówno dla nas, jak i dla tych, których wybaczamy. Przykładem przebaczenia jest postawa Jezusa na krzyżu, gdy powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jezus nauczał nas o mocy i wartości przebaczenia, nawet w obliczu największych niesprawiedliwości. Niech nasze serca będą gotowe do wybaczania innym, niezależnie od tego, jak wielka była ich krzywda. Niech nasze przebaczenie otwiera drogę do pojednania i odnowy relacji, zarówno z Bogiem, jak i z naszymi bliźnimi.
Niech nasze przebaczenie przyczynia się do budowy miłości i pokoju, które są fundamentem naszej pobożności i autentycznej relacji z Bogiem. Numer siedem. Miłość. Miłość jest siłą, która przenika każdy aspekt naszego życia. To uniwersalna mowa serca, która przekracza bariery językowe, kulturowe i społeczne. Miłość jest darem od samego Boga, która objawia się w relacjach, w czynach i w postawie. Jest najgłębszym wyrazem naszej duchowości i autentycznego związku z boskim źródłem miłości. Miłość ma moc uzdrawiania i przemiany. Kiedy kochamy innych, otwieramy się na ich potrzeby, ich radości i ich cierpienie. Miłość pozwala nam wzrastać w empatii i współczuciu, dając nam możliwość działania na rzecz innych. Poprzez miłość możemy być promieniami światła, które rozpraszają ciemności i przynoszą nadzieję tam, gdzie jej brakuje. Jednak miłość to nie tylko pozytywne uczucie, ale również wyzwanie. Miłość wymaga od nas gotowości do przebaczenia, życzliwości i wspierania innych nawet w trudnych momentach. Czasami miłość wymaga poświęceń i oddania. To postawa, która wznosi nas ponad nasze własne potrzeby i skupia się na dobru drugiego człowieka. W Ewangelii Jana Jezus powiedział: Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, abyście i wy wzajemnie się miłowali. Ten fragment biblijny ukazuje, jak ważna jest miłość w naszym życiu duchowym. Pobożny człowiek rozumie, że miłość jest fundamentem naszej wiary i relacji z Bogiem. Miłość nie jest jedynie uczuciem, ale jest również postawą, która objawia się w naszych relacjach z innymi ludźmi. Jezus nauczał nas, że miłość nie powinna być ograniczona tylko do tych, którzy nas kochają, ale powinna obejmować nawet naszych nieprzyjaciół. W Ewangelii według świętego Mateusza Jezus mówi: Miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. To wyzwanie, które wzywa nas do wyjścia poza nasze wygodne granice i praktykowania miłości bez ograniczeń. W życiu Jezusa widzimy doskonały wzór miłości. Jego życie, nauczanie i ofiara krzyża są największym wyrazem Bożej miłości dla nas. Miłość jest również nierozerwalnie związana z naszą wiarą i nadzieją. Jak napisał apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian: Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, te trzy, a z nich największa jest miłość. Miłość jest najwyższym wyrazem naszej pobożności i autentycznej bliskości z Bogiem. Niech miłość stanie się naszym przewodnikiem, przypominającym nam, że jesteśmy stworzeni do miłości i przez miłość możemy wzrastać w naszej duchowości.
Niech nasza miłość promieniuje na innych, przynosząc im radość, nadzieję i poczucie wartości. Niech nasza miłość buduje mosty porozumienia i jedności wśród różnorodności. I niech nasza miłość przemienia świat, wprowadzając w niego odrobinę nieba.